Człowiek, który się ogładził, nauczył się wiązać sznurowadła, zapinać rozporek, myć zęby, golić się odpowiednio codziennie, a nie raz na tydzień, wyglądał już zupełnie inaczej niż ten pierwszy awans społeczny sowiecki w Polsce. Rodziną, która od dłuższego czasu odgrywa pierwszorzędną rolę w polityce w Polsce, nie polskiej polityce, tylko polityce w Polsce, jest ród Cimoszewiczów. Pierwszym z nich był Marian Wincentowicz Cimoszewicz. Człowiek, który od 40 roku służył w wojsku, w Armii Czerwonej, w armii okupacyjnej do 1943 roku. Sowieci w 1939 roku w porozumieniu z III Rzeszą Niemiecką najechali na Polskę. Nawet jeśli nie był tam ochotnikiem, jeśli został przymusowo wcielony, to nie jest rzecz, którą można by się było chwalić. On się tym chwalił. W dodatku bardzo szybko awansował w karierze w Armii Czerwonej. Doszedł do stopnia sierżanta. Wreszcie, gdy tworzyła się armia Berlinga, tak ją wtedy popularnie nazywano i to jest właściwa nazwa, bo to trudno mówić, że to jest Armia Polska, jeśli całkowicie jest sowiecka, z oblicza, z natury i poza składem personalnym, że ludzi wcielano z łagrów, z wojska, którzy byli przed wojną na przykład w wojsku, a później trafili do łagrów, oni są niewinni. Ale ci, którzy tworzyli ten korpus zasadniczy, czyli korpus dowódczy, oficerski, to przecież byli zdrajcy. Równie dobrze moglibyśmy mówić, że gdyby Niemcy stworzyli po swojej stronie jakieś wojsko polskie, kadra byłaby niemiecka, w kadrze byliby Niemcy, a nie Polacy, to jakie to byłoby wojsko polskie? I występowałoby też po stronie jednego z naszych agresorów. Cimoszewicz senior od 72 roku odszedł na emeryturę. Czerstwy, zdrowy w 55 roku życia. Miał szczególne zasługi. On w sumie nie służył wojsku, tylko w sowieckim smierszu w Polsce, czyli w informacji wojskowej. Od samego początku aż do końca. Mimo zmiany nazwy w 57 roku na Wojskowe Służby Wewnętrzne, to w dalszym ciągu była przecież informacja wojskowa. Najgorsza, najbardziej krwawa sowiecka służba w Polsce. Gdy Cimoszewicz trafił na miejsce szczególne, został szefem informacji wojskowej Wojskowej Akademii Technicznej. Bardzo szybko się zorientował, że on jako mużyk, niegramotny w sumie, bo przecież bez wykształcenia, nie daje sobie z tym wszystkim rady, wystąpił do swoich przełożonych, do sowieckiego nadzorcy informacji wojskowej, pułkownika Wozniesieńskiego, z prośbą o przeniesienie. Uzasadniał to tak. Proszę o przeniesienie mnie w ramach organów informacji MON do innej jednostki terenowej posiadającej skład osobowy o niższym poziomie intelektualnym, co dawałoby mi możliwość bardziej owocnej pracy przy moich możliwościach. On tych możliwości nie miał. Później w trybie wojskowym, w trybie informacji wojskowej, czyli sowieckich służb, dorobił sobie maturę. O, wtedy stał się już kimś. Ale jego syn, Włodzimierz Marianowicz Cimoszewicz, aktywny w polityce od 30 paru lat, od samego praktycznie początku, członek Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej i to nie szeregowy członek, ale funkcjonariusz, osiągnął znacznie więcej. On po studiach otrzymał nawet szczególny dar od państwa ludowego, od komunistycznej Polski, czyli amerykańską fundację Fulbrighta, gdzie pojechał na staż. Człowiek, który się ogładził, nauczył się wiązać sznurowadła, zapinać rozporek, myć zęby, golić się odpowiednio codziennie, a nie raz na tydzień. Wyglądał już zupełnie inaczej niż ten pierwszy awans społeczny sowiecki w Polsce, niż ci wydwiżeńcy. I stał się bardzo popularny, dlatego że w 1990 roku, gdy komuniści musieli wystawić swojego kandydata na prezydenta, już wtedy nie jako PZPR, ale to był w dalszym ciągu PZPR, Włodzimierz Cimoszewicz znalazł się tu na odpowiednim miejscu. Wykształcony, z doktoratem, komunistycznym, ale jednak doktoratem, bywały w świecie, z ogładą, nadawał się świetnie. Zdobył na tyle dużo głosów, że podbudował partię postkomunistyczną, a w istocie rzeczywiście komunistyczną, w taki sposób, że ona to wszystko przeżyła. Co więcej, zaczęła odgrywać olbrzymią rolę w Polsce. I towarzysz Włodzimierz Cimoszewicz pełnił bardzo wiele funkcji. Był posłem, senatorem, ministrem, wicemarszałkiem, marszałkiem Sejmu, był europarlamentarzystą, teraz jest senatorem z ramienia Platformy Obywatelskiej i był także premierem przez prawie 2 lata. Osławił się tą straszną powodzią, powodzią stulecia, gdy jedyne, co miał do powiedzenia poszkodowanym jako premier, trzeba się było ubezpieczyć.
Trzeba być zapobiegliwym, trzeba się ubezpieczać.
Wyobraźmy sobie dzisiaj człowieka, który tak wychodzi i mówi, że co, nie radzisz sobie, jest ci źle, jest zaraza, nie masz zapasów, trzeba się było ubezpieczyć. Taki człowiek byłby skończony. Ale u nich jest ten szczególny dar, że spadają na cztery łapy, jak te bestie czerwone i w dalszym ciągu nic im się nie dzieje. W 1991 roku poseł, który był kandydatem, a później został wybrany z Obywatelskiego Klubu Parlamentarnego, Jan Beszta-Borowski, przypomniał życiorys Cimoszewiczów. Przypomniał życiorys towarzysza Mariana Cimoszewicza i jego rolę w informacji wojskowej. Wszedł w spór z Włodzimierzem, z towarzyszem Włodzimierzem, który to wszystko zanegował i wyzwał posła Besztę Borowskiego od różnego rodzaju kłamczuchów i tak dalej. Może nawet tam gorsze określenia padły. I co się stało? Sprawa trafiła do sądu, ale odbywała się wtedy, kiedy Włodzimierz Cimoszewicz był ministrem sprawiedliwości. No z taką osobą trudno wygrać, mając nawet najlepsze argumenty. Wygrać nie mógł, ale bardzo dużo rzeczy przy okazji wyszło na jaw. Zostało to ujawnione i dzięki temu coś wreszcie wiemy.
Mamy następców. Już po tej poprzedniej kadencji towarzysz Włodzimierz Cimoszewicz nie kandydował. Uznał, że on teraz sobie musi odpocząć. Zasiadł w leśniczówce, którą prawem kaduka opanował przez wiele lat i płacił jakieś mizerne pieniądze za to. Później jak się musiał ewakuować, to właściwie tak jak Sowieci w 1944-1945 roku. Wyrywał wszystko nawet ze ścian, czyli klamki z drzwi, krany z łazienki i tak dalej, no bo to przecież wszystko było jego. Nie mógł zrozumieć, że to nie jest dawane raz na zawsze. To, że mu kiedyś komuna coś dała, czy postkomuna lokalna, to nie znaczy, że można z tego korzystać na zawsze. Ale wprowadzone zostało na miejsce tej osoby, towarzysza Włodzimierza Cimoszewicza, następne pokolenie. Tomasz Cimoszewicz, człowiek, który nie ukończył studiów, wyjechał do Stanów, tam się zajął kapitalizmem, no z takiej rodziny, która propagowała komunizm. Kapitała miała w kieszeni. Dopiero po tym, jak ta komuna rozluźniła te swoje obcęgi i ludzie zaczęli się zmieniać, ale przedtem to był kapitał w głowie i tylko tym nas epatowano. W Stanach Zjednoczonych zrobił podobno jakąś karierę finansową. Przyjechał wspomóc rodzinę, przyjechał wspomóc tatusia. Pytany, dlaczego to robi, podobno odpowiedział: no pieniądze mam, pozycję mam, więc ja to robię dla Polski. A może my sobie nie życzymy, żeby takie osoby coś dla nas robiły i w taki właśnie sposób. Czyli trzy pokolenia rodu Cimoszewiczów w Polsce mają się dobrze, bardzo dobrze, a nawet jeszcze lepiej niż nam się wydaje. To jest nasz los. Trzecia Rzeczpospolita, która jest bardzo ułomna, która nie potrafiła się nie tylko odciąć od poprzedniego systemu, ale nie potrafiła go nawet pobieżnie rozliczyć.